Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteś. Dzisiaj jesteśmy w moim studio, trochę improwizowanym. Zobaczymy tak naprawdę, jaki będzie dźwięk, jaka będzie jakość. To wszystko robię po to, żeby moje kolejne projekty, kolejne działania wyglądały zdecydowanie lepiej. A dzisiaj z Tobą chciałbym porozmawiać o tym, jak feature switche wpływają na jakość kodu. Feature switche są elementem koniecznym, jeżeli chcemy wdrożyć proces continuous deployment. Pierwszą obawą, z jaką możemy się spotkać, jeżeli rozmawiamy o feature switchach, to jest to, że będziemy mieli strasznie dużo ifów i jak potem nimi zarządzać. Tylko jeżeli my mamy takich ifów dużo, czyli mamy if coś, to włącz to, if coś, to włącz to. I jeśli te ify są jakieś poprzeplatane w kodzie, to znaczy, że mamy coś źle zaimplementowane i musimy do tego podejść inaczej. I od razu rozwiązaniem na to jest stosowanie feature switchy tylko na poziomie kontenera I O C. Ale ten temat jeszcze za chwilkę rozwiniemy. Druga rzecz, która się pojawia w głowie, jeżeli myślimy o czymś, co możemy włączać i wyłączać bardzo często, to jest sytuacja, kiedy mamy bardzo dużo nieużywanego kodu, tak zwanego martwego kodu. No i może dojść do takiej sytuacji, jeżeli mam coś, jakąś kawałek, kawałek aplikacji, co mi działa, jakąś klasę i następnie tworzę jakiegoś feature switcha, żeby zrobić jej nową wersję. No i gdzieś to sobie działa, jest czas developmentu, potem następuje ten moment, ok, przepinamy się na nową wersję, a o starej zapominamy i ona sobie tak siedzi w tym repozytorium i kiśnie, czasem ktoś ją przeczyta, czasem jej nikt nie przeczyta, czasem ktoś coś poprawi, nie wiadomo po co. I to rzeczywiście może być problem. Dlatego musimy w takiej sytuacji zachować bardzo dużą dyscyplinę i musimy pamiętać, że jeżeli już stworzymy jakiegoś feature switcha, on potem będzie zawsze włączony, to musimy po pierwsze usunąć ten stary kod, który już teoretycznie nigdy nie powinien być używany, oraz musimy usunąć również tego feature switcha, bo skoro coś jest włączone zawsze, to znaczy, że my tego nie chcemy wyłączać. No i to jest rozwiązanie na to, że kod jest nieużywany. Po prostu musimy dbać o to, żeby go usuwać. Następnym tematem może być ogólnie pojęty bałagan i właśnie bałagan w kontekście tych feature switchy, bo jeżeli ich będzie bardzo dużo, jeżeli nie będziemy ich usuwać, jeżeli one będą cały czas narastać, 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 to wtedy rzeczywiście może być taka sytuacja, że będziemy mieli bałagan w tym kodzie. Ale to też jest kwestia, jak w powyższym przykładzie, kwestia dyscypliny. Jeżeli będziemy o to dbać, to nie będzie tego problemu.
Kolejnym przykładem, o którym często słyszę, jest baza danych, bo jak podejść do bazy danych, że jeden switch może być włączony i on wymaga czegoś w bazie danych, a potem może być wyłączony, a ja w tej bazie musiałem wprowadzić jakieś zmiany. No i tu również wymaga to większego projektowania, głębszego zastanawiania się nad tym, jak rzeczywiście ta nowa struktura danych będzie wyglądać. Musimy pamiętać, że jeżeli robimy jakiekolwiek zmiany na bazie danych, to muszą być one niełamiące. Musimy stary kod pisać w taki sposób, żeby sobie działał, jest wszystko ok, ale jak my dodajemy możliwość włączenia jakiegoś switcha, to, który ma rozszerzyć jakąś kolumnę, to musimy tam dodać pole nulowalne, żeby ten stary kod tam cały czas działał i żeby było wszystko w porządku. Jeżeli chcemy z jakiegoś powodu koniecznie dodać jakąś kolumnę nienulowalną, to musimy wtedy to zrobić w takim dłuższym cyklu. Czyli na początku dodajemy switcha i dodajemy kolumnę nulowalną. I jeżeli jest switch włączony, to używamy tej kolumny, jeżeli jest wyłączony, to nie używamy, tak jak było do tej pory. Następnie jak widzimy, że to ok, wszystko jest stabilne, wszystko dobrze działa, no to wtedy tego switcha włączamy zawsze, a stary kod usuwamy albo go refaktorujemy w taki sposób, żeby zawsze działał z włączonym tym switchem, żeby to zawsze hulało i dopiero potem, jeżeli my tego switcha usuniemy, wtedy dopiero możemy zupdate'ować bazę danych w taki sposób, żeby ta kolumna była nienulowalna. I kolejną sytuacją, z jaką możemy się natknąć, z jakąś taką obawą, że jak nam wystąpi jakiś błąd na produkcji, to my nie będziemy w stanie określić stanu aplikacji, jaki wtedy był. Nie będziemy w stanie stwierdzić, który switch był włączony, który był wyłączony i dlaczego tak i jak do tego podejść, jak to tak naprawdę zrobić. I w takiej sytuacji musimy traktować aplikację jako zbiór czterech elementów, czyli kod źródłowy skompilowany, dane, jakie tam się znajdują, konfiguracja i środowisko, na jakim to działa. I dopiero te cztery zmienne dają nam obraz danego środowiska, jak to działa. I właśnie feature switche są częścią konfiguracji. I bardzo możliwe, że tę konfigurację również musimy logować za każdym razem, kiedy się zmienia przykładowo, żebyśmy byli w stanie odtworzyć rzeczywisty stan naszej aplikacji z momentu wystąpienia tego błędu. Ok, no ale skoro już mamy takie obawy odnośnie feature switchy i jakości kodu, to jakie w takim razie są zalety korzystania z feature switchy, co one nam też zapewniają, jeżeli będziemy je używać i jaki one będą miały pozytywny impact w stosunku do, do kodu źródłowego? No, po pierwsze będziemy mieli spełnione zasady SOLID, bo jeżeli będziemy tworzyć klasy w taki sposób, że będziemy mogli je wymieniać, włączyć jedną, wyłączyć drugą, to one będą musiały tak naprawdę wszystkie te wartości spełniać w odpowiedni sposób, żeby to wszystko działało. W szczególności będzie spełniona zasada Open Close Principle, czyli otwarte, zamknięte, czyli kod ma być otwarty na modyfikacje, ale zamknięty na zmiany. Dokładnie to nam dają feature switche. Możemy stworzyć nową instancję jakiegoś interfejsu, podmienić ją i wtedy my sobie modyfikujemy stan aplikacji. Ona może działać zupełnie inaczej, dlatego że zmienimy sposób zapisu do danych, bo zmienimy jakiś kawałek logiki, bo zmienimy jakąś walidację, ale tak naprawdę nie zmieniamy całego programu. My modyfikujemy tylko te miejsca, które nas interesują. I inversion of control. Więc jeżeli chcemy trzymać feature switche, to takim najbardziej sensownym miejscem do zarządzania tym, jaki switch jest włączony, jaki wyłączony, jest właśnie kontener I O C. Możemy sobie tam zdefiniować i tak naprawdę stosując feature switche, to jest jak najbardziej naturalne. Ok, i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że już wiesz, dlaczego feature switche nie wpływają negatywnie na jakość kodu, a mogą tak naprawdę wpływać pozytywnie. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego tematu, to zostaw komentarz na dole. Ja natomiast bardzo chciałem Cię serdecznie zaprosić na webinar, który odbędzie się trzynastego maja o godzinie dwudziestej. Link znajdziesz w opisie, gdzie będę opisywał wizję Continuous Integration, Continuous Delivery, Continuous Deployment, dlaczego tak to działa, o co chodzi i jak to wszystko się skleja razem. No, także to wszystko. Dziękuję Ci ślicznie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!